Ostatnio przeglądaliśmy Quake'a, dzisiaj czas na kolejną ofiarę naszych przygód. Kolejną stroną, którą kiedyś bardzo często odwiedzałem były komiksy.pl. W 2020 już skończyli dodawanie obrazków, więc teraz mamy z tego taką zamkniętą kapsułę czasu. I dzisiaj sobie przejrzymy, co tam mamy na zewnątrz co tam mamy pod spodem? Zapraszam. Tak jak mówię, 12 czerwca 2020 to już ostatni czas się pożegnać. Mamy puchałkę. Zobaczmy, co jeszcze mamy na głównej. LGBT w Polsce. Ten komiks może zawierać też nieodpowiednie dla niepełnoletnich. No, może i dobrze, żeby go nie widzimy. Z rodziną. Spędzimy Sylwestra rodzinnie i w telefonach, nie no, głębokie, bardzo głębokie. Ale nie rozumiem, w jakiej kolejności one są poustawione. Tu jest 2020, 2019, 2018, 17, 16, 14, 2013 i znowu 14. Halo? Moje życie jest do kitu. Moja mama została zabita przez dilera narkotyków. Twoja mama popełniła samochód i handlowała narkotykami. Śmieszne. Zobaczmy, co teraz kryło się na początku dziejów. Strona 5292. Hmm, a taka 4500? Działa. Czyli musimy znaleźć, gdzie mniej więcej ostatnia strona się znajduje. Ostatnia strona, która się naładuje jest stroną 5278. 5279 już się nie ładuje. Zobaczmy, co nas czeka na stronie 5278. Tato, tato, czego? Mama mówi, że jesteś częścią od roweru? Bogdan miał kłój pawełk. Hmm. Widzimy, że jest już tu używane słowo, które dość mocno zostało wyparte z naszych słowników. Kiedyś było bardziej luźne używane takie słowo. Ty, powiedz jakąś liczbę. 5? 6. Wygrałem. O, to jest jedna z najbardziej klasycznych templatek z Pulp Fiction. Co jest małe, zielone i trójkątne? Spacja pytań. Nie wiem, mały, zielony trójkąt. Joker. Potrzebuję wysłać sms w bardzo ważnej sprawie. Zażyć fana. Koń co, zmandrzałeś? Jakieś SMS-y charytatywne, Batmanie? Pomoc dla Haiti? Liczyłem się, gąbki. Który to jest rok? 2010. No, jeszcze nasza klasa chyba w piku wtedy była. Masz nagie fotki, swojej siostry? Nie. A chcesz parę? Ja ma. Tutaj ja z teraźniejszości montuję teraz ten film. I chciałbym przeprosić za to, że nagle zacząłem robić beznadziejne głosy. Nie wiem, cycha siadała chyba. Cześć, jestem Wojtek. A ty? Agnieszka, 2 D, xp, 2dx, 3 dach, dach. Czy to ta w ogóle tu pasuje? Tato, tato, rachunek przyszedł. Za co? Za gaz. czemu oni mieli taką manię wciskania spacji przed znakami? Wiesz, co powstanie przy. Znowu mamy gamerskie komiksy. Wiesz, co powstanie po połączeniu osoby czarnoskórej z ośmiornicą? Nie wiem, ja też nie, ale musi szybko zbierać bawełnę. Tato. Nie, ja też nie. Hmm? Mam dziewczynę. Co ma z łatwy? Trzy. Rzuć ją! Za każdym razem, jak jest ten obrazek, to ktoś w komentarzach musi powiedzieć: Ale wiecie, że jeden z nich to pracuje dla nas sam. Wiecie o tym, co? Pracują tak sam. Aha. Tato. Czego? Mama powiedziała, że od masturbacji zresztą mi się brwi. Najpierw słuchaj matki, synu. Okej. Okay. Wytłumaczę wam żart. Chodzi o to, że stary, wali konia. <grym> tato, tato. Czego? Patrz jakie mam wąsy. <grym> Zjebałem. <grym> Dobra, plusik za odwrócenie oczekiwań. Ile jest komiksów z tą templatką? Let's go, mamy to. Pierwszy Rage face. To z Garfieldem, to rzadki okaz jakiś. Naprawdę umiesz włożyć całego banana do buzi? Spacja pytań. Tak, a czemu pytasz? Wiecie na czym polega hard? Widzieliśmy ten sam obrazek na Quake'u ostatnio. No. Ten obrazek idzie twardo w 2011. Ale teraz dodali Rage Faza. Już wiecie, po prostu dajcie obrazek, i dodajcie obok inny obrazek i macie komiks. Masz cycki? Mam. To czemu nie nosisz? Chciałbyś posunąć jakąś danę? No pewnie, stary. To zapraszam do mnie na partyjkę szachów. Okej, okay, rozumiecie, że... Ruchanie! Ale jednak nie. Ruchanie! Czemu robicie to Arnoldowi? Wreszcie, mężczyzna potrącił kobietę jadąc samochodem, czy ja to wina? Dlaczego mężczyzna jeździł w kuchni? Mieliśmy rasizm, homofobię, seksizm. Tak, to był 2010 zdecydowanie. Wiesz czym różni się kibel od szafy? Nie. To cię do domu, nie wpuszczę. Tak, dziękuję. To jest dobry komiks. Jest taki subtelny, nienachalny, a zabawny. Z humorkiem. Dziękuję użytkowniku. Łatraw. Czy możemy wejść na Twój profil? Możemy. Komiksów na głównej 2 z 6. Rekordowy wyngie jakiś. Szukający przyjaciół Forever Alone, który trzyma pędzel. Tak. Dobrze wiecie o co chodzi. Ruchanie! Znowu robicie to Ardonowi. Problem z tym jest taki, że nie jest dostatecznie żółty. Byłeś co? Byłem. A ile lat? Andrzej, to najlepsza impreza, na jakiej byłem. Wiem. A zacieśaj do Zg Zaraz cię je. za te rasistowskie żarty. To nie rasizm, to tylko czarny humor. Ale musimy uszanować, że cię napisał z wielkiej litery. Korek, fuuu. Wygląda jakby komiksy to mówiły. Hey Steve, wiesz, co jest najgorsze w byciu multimiliarderem? To takiego, Bill. Nic. <laughs> A to śmieszek z tego billa. Mniej więcej mamy rozeznania, jakie były wtedy komiksy. Myślę, że trzeba przystopować z reagowaniem na czyjeś i zrobić coś swojego. Tylko jest jeden problem. Ja nie jestem kreatywną osobą, więc wejdźmy sobie może na jakieś one czy coś i zobaczmy, czy możemy z jakiegoś newsa zrobić komiks 2010. Burza wokół Jana Pawła II? O, chwila, moment. No wiemy, jaka jest aktualnie drama z wielkim Polakiem. Co? Zaraz to. Ogarniemy. Bierzemy wielkiego Polaka na warsztat. <laughs> o, nie mam pomysł. Na początku musimy zwiększyć rozmiar płótna. Bo to będzie komiks z fabułą. Potrzebujemy dymku tekstowego. Ech, posprzątajmy to trochę. Okej. Okay. Nie czemu jestem taka gapa z tym? Nie ma, może być ta czcionka. <grym> o nie. Czemu mi pozwolili gotować? Problem jest taki, że trollface jest zbyt biały. Okej, okay, damy go tutaj. A teraz ważna część. <grym> o tak. Idealnie. Teraz dajmy tą twarz. Musimy się pozbyć białego. Okej, okay. może być. Git. Potrzebujemy żółtego. No i super. <grym> Czy to mi się nadaje? <grych> Czy to już jest sztuka? <grych> Myślę, że tym akcentem można to zakończyć. Dzisiaj takie krótsze wideo pewnie wyjdzie, ale... I tak macie attention span zaorany do minimum. Jestem dumny z tego dzieła. Myślę, że <grych> wszedłbym na główną. No niestety już nie dodam. Przykra sprawa. Ale wy możecie dodać się do grona subskrybujących, wciskając ten przycisk tam na dole. O, gdzieś... O, gdzieś tu powinien być. I zobaczymy się jak zawsze, środa, 16.15. Miłego dnia.